Mój wymarzony taras, etap siódmy, montaż okna i drzwi balkonowych, tarasowych.
Nie znacie przepisów obywatelu? Będą kłopoty.
No, do oporu.
Tu jest dołek. Dobra. Nie do poziomie. No jest idealnie. Tutaj troszeczkę do dołu, ale to po poziomicy widzę. Dobra. Przekazaniu komuś. Pamiętajmy, nigdy policja nie dzwoni do osób, nie prosi o podanie numeru konta.
Siemano. Zestaw zamontowany. Tutaj, tak jak chciałem, do pionu z tą linką z jednej, z drugiej strony. Tak będzie szedł mój nowy styropian po wierzchu. Widać.
Jest tak, jak chciałem, żeby było. Fajnie mi tutaj wyszło. Nie spodziewałem się, że wyjdzie aż tak fajnie, bo ta roleta tutaj w zabudowie, przez to, że jest taka długa, żeby zasłoniła całe okno, jest puszka rolety większa, w zabudowie chyba 16 cm, a te są czternastki, mniejsze. I to okno było tak jakby w murze wysunięte bardziej na zewnątrz, czyli ta prowadnica rolety już była poza murem, a to mi się udało tutaj prawie że na zero zlicować. Będzie troszkę głębszy ten parapet zewnętrzny, bo tutaj jest też ta podwalina, ciepły styropian równo ze starą elewacją, a ten wystaje jakieś 2 cm. I te same 2 cm to okno jest głębiej, czyli też 2 cm będzie głębszy parapet na zewnątrz. Myślę, że jak tu będzie wszystko obrobione, będzie to aż nie tak zauważalne. Tutaj wykułem całą ścianę tą wewnętrzną, żeby też zrobić taką wnękę. W tym miejscu stanie jeszcze jeden taki sam grzejnik. Rury będę chował. Zasilenie będzie szło podłogą do pionu, a pion wejdzie w ścianę. Ale to kolejne odcinki. Plan jeszcze na dziś, na teraz. Jest dzień po montażu. Teraz sobie powyciągałem kliny, dopionowałem po klinach. Plan jeszcze na dziś uzupełnić tą wnękę pomiędzy szynami styropianem. Tu będzie bardzo ciepłe nadproże. Tutaj będzie wszystko zabudowane do tego poziomu styropianem. Tu od frontu mam kupiony nowy Suporex i tonga wziąłem. Będę go ciął na wysokości 10 cm. Tutaj mi jest potrzeba, więc z 20 wytnę dwa. Tutaj powklejam. Mógłbym tutaj zrobić też oczywiście styropianem, tylko że w planie jest zawieszenie karnisza i w tym miejscu uchwyt karnisza i z drugiej strony drugi. To musiałbym coś pokombinować z gwintowaniem, spawaniem, a nie chce mi się w ten sposób bawić, dlatego tutaj powklejam z Suporexu. Spód będzie zrobiony z karton gipsu, tak jak tam. Już nie wiem, czy będę tutaj załamywał, frezował, czy normalnie wkleję.
kątowniczek, bo tu jest i tak brud, syf, no to prościej chyba będzie wygipsować to, wyszpachlować. Boki też są do wytynkowania. Za to się zabiorę prawdopodobnie jutro. <laughs> Co jeszcze miałem gadać? Chyba tyle. Zaraz pierwsze co, oklejam sobie okno folią po całości, drzwi jako osobny element, jako drzwi, żeby można było czasami tutaj podawać coś. Będzie tędy szybciej niż w koło chałupy latać i brudzić. I co? Dzisiaj na pewno muszę zalepić pomiędzy szynami styropianem i pochlastać i powklejać ten suporeks z przodu. A później się zobaczy. Na pewno będę coś tam pokazywał.